Czy towarzyszyliście Państwo komuś bliskiemu w ostatniej fazie jego życia? Czy ta osoba zmarła podczas pandemii między marcem roku 2020 a styczniem roku 2023? Jeśli tak, chcielibyśmy zapytać Państwa o Wasze doświadczenia w ramach naszego projektu badawczego EMBRACE-ME. Projekt jest przeprowadzony przez Uniwersyteckie Centrum Medyczne w Getyndze i Wyższą Szkołę Medyczną w Hanowerze. W wywiadzie chcielibyśmy dowiedzieć się, w jaki sposób jako członek rodziny lub krewny doświadczyliście Państwo opieki u schyłku życia podczas pandemii. Taka rozmowa trwa średnio około godziny. Chcielibyśmy również porozmawiać z Państwem o tym, jak wyglądał dla Państwa okres żałoby po odejściu bliskiej osoby. Państwa doświadczenia są ważne, aby dowiedzieć się więcej o wyzwaniach związanych z opieką u schyłku życia podczas pandemii. Państwa historia pozwoli nam dowiedzieć się więcej o późnych i długoterminowych konsekwencjach dla krewnych i bliskich. Jako zespół realizujący projekt opracowujemy zalecenia, dzięki którym będziemy mogli lepiej radzić sobie z podobnymi, społecznie trudnymi problemami w przyszłości. Jeśli chcecie Państwo dowiedzieć się więcej o naszym projekcie lub wziąć w nim udział, zapraszamy do kontaktu. Nasz numer telefonu to 0551 39 60 554. Nasze adresy e-mail i dalsze informacje można znaleźć na stronie internetowej projektu. Jeśli chcecie Państwo przeprowadzić rozmowę w swoim ojczystym języku, zapewnimy profesjonalnych tłumaczy na potrzeby tej rozmowy.